Za zaproszenie do, do waszej rodziny, bo tak się czuję, jak na, na takiej pięknej, rodzinnej, rodzinnym spotkaniu. I podziwiam wasze zdyscyplinowanie, bo nie pierwszy raz w swoim życiu biorę udział w różnych takich uroczystościach o charakterze edukacyjnym, ale tak zdyscyplinowanej, zdyscyplinowanego audytorium, panie dyrektorze, to naprawdę gratuluję. Kiedy wczoraj pan dyrektor do mnie pisał, prosząc o kilka dobrych słów, to dzisiaj klęcząc w swojej kaplicy biskupiej rano tak pytałem: Panie Jezu, co ja mam im powiedzieć? Bo przecież dobrych słów jest mnóstwo, a ja mam ograniczony czas, jestem większym gadułą od waszego dyrektora, ale będę się dzisiaj bardzo dyscyplinował. Moi drodzy, kiedy dwanaście lat temu rozpoczynałem w przestrzeni naszej polskiej transmisję mszy świętej na, na żywo, wtedy jeszcze nikt nie, nie wiedział, że będzie pandemia, że będą, będą te przeżycia, które, których jesteśmy uczestnikami przez ostatnie, ostatnie miesiące, to wtedy, moi kochani, wtedy i dzisiaj do wielu z was, młodych, zwracam się podczas mszy, podczas rozważań, katechez, którzy wchodzicie na minutkę, na minutkę, czasami na kilkadziesiąt sekund w przestrzeni internetu, na, na naszą transmisję, prosząc was, żebyście dali szansę Panu Bogu na te dwie, trzy minuty, żeby otworzyć się na Boga, otworzyć swoje serce na to, co On chce wam powiedzieć. I dzisiaj, kiedy się modliłem rano w kaplicy, prosząc o to, Panie, pod, pod, podpowiedz, co mam powiedzieć, to powiedział coś innego, tak głęboko w sercu poczułem. Daj, daj, poproś, by oni dali Tobie szansę, byś mógł do nich przemówić przez te dwie czy trzy minuty. Moi kochani, proszę Was z ogromną pokorą, abyście ten nowy rok szkolny, który rozpoczynacie, jak ufamy i modlimy się o to, by ten nowy rok szkolny był rokiem pięknym, pełnym wielu wspaniałych, naprawdę wspaniałych przeżyć dla Was wszystkich. Żebyście w tym nowym roku szkolnym dali szansę sobie, by Pan Bóg poprowadził wasze życie, bo Pan Bóg jest piękny. Ja też w swoim życiu przeżyłem to, co wielu z was przeżywa dzisiaj. Odrzucenie Pana Boga, odejście od Pana Boga, pójście swoją drogą, tak jak święty Paweł. Mnie Pan Bóg też kiedyś przed laty trzasnął, tak jak Pawła, mówiąc, pójdziesz i będziesz głosił. I od tego czasu każdego dnia z ogromną pokorą, wiarą i miłością idę i głoszę. Dlatego, kochani moi, w pierwszej kolejności to, co powiedziała pani rektor.
To, co powiedział pan dyrektor, wy jesteście tymi najważniejszymi. Wam życzę, aby ten nowy rok szkolny był dla was rokiem pełnym łask od Pana, byście z niego skorzystali w pełnej przestrzeni, aby każdy dzień w szkole był dniem przeżywanym jak w rodzinie, byście byli zawsze tak szczęśliwi i tak bardzo radośni, jak jesteście dzisiaj. Życzę waszemu wspaniałemu gronu pedagogicznemu z panem dyrektorem na czele, gronu profesorskiemu, żeby, żeby was, drodzy państwo, ci tutaj obecni uczniowie wspominali tak pięknie i tak miło, jak my wspominamy dzisiaj po latach swoich profesorów z czasów, kiedy myśmy siedzieli w naszej auli, gdzieś tam w liceach, w szkołach przed wieloma laty, również wysłuchując i później uczestnicząc w nauce. Więc życzę wam samych wspaniałych sukcesów. Niech z tego grona, które dzisiaj tutaj mam zaszczyt oglądać i do was przemawiać, wyrastają sami wspaniali ludzie. Ludzie, którzy będą filarami tego, o czym powiedział pan dyrektor, filarami naszego społeczeństwa. Wy jesteście tą sztafetą narodu. I niechaj ta pałeczka wszelkiej wiedzy, dob- dobroci będzie przekazywana. I wam, drodzy rodzice, gratuluję, że wybraliście właśnie tę szkołę, w której wasze dzieci będą bezpieczne, będą znakomicie zaopiekowane pod każdym możliwym względem. Moi drodzy, szkoła jest świątynią edukacji. Tutaj jest napisane, wasza szkoła się nazywa Liceum Edukacja, jeżeli dobrze, dobrze kojarzę. Szkoła jest świątynią edukacji. Zatem w tej świątyni nie może braknąć również tego elementu transcendentnego. Nie może zabraknąć miejsca dla Pana Boga. I tutaj to, co pan dyrektor uczynił w dniu dzisiejszym, zapraszając nas, przedstawicieli różnych wyznań, różnych religii, pokazuje, gdzie jesteśmy. Wrocław, siostry i bracia, drodzy Państwo, przepraszam za taki bardzo, bardzo religijny zwrot. Drodzy Państwo, Wrocław jest szczególnym miejscem, takim tyglem spotkania wielu religii, ale również wielu kultur. Nigdy nie wolno nam o tym zapomnieć. Dlatego też starajmy się wzajemnie szanować i przeżywać to spotkanie w sposób najpiękniejszy, jak to jest tylko możliwe. I na koniec już ostatnie słowo i kończę naprawdę. Wielu z polskich, wielu młodych Polaków deklaruje w tym roku odejście z zajęć katechezy, z zajęć religii, z zajęć w ogóle odejście z kościoła, z wyzna, wyznawanej wiary. Duchowo klękam przed wami w pokorze, prosząc, jeżeli podjęliście taką decyzję, To nie odchodźcie od Pana Boga, bo można się pogniewać na wspólnotę, można się pogniewać na Kościół, można się pogniewać na człowieka, ale nie czyńcie sobie krzywdy, a taką uczynicie, jeżeli odwrócicie się od Boga. Niechaj więc Pan Bóg wam błogosławi w całym dalszym waszym życiu. Tego wam życzę na cały ten rok i dalsze wasze życie. Bardzo dziękuję wam i panu dyrektorowi.
Bardzo dziękuję.